Dzień dobry kochani, witam się w kolejnym vlogmasie na moim kanale, już drugi, a jesteśmy już przy świętach, także super mi to idzie, naprawdę, ekstra. Wszyscy wrzucają już po 20 vlogmasów, a ja jestem na drugim, no ale nic to. Trochę późno zaczynam tego vlogmasa, bo jest godzina 5, ale zapomniałam dzisiaj telefonu ze sobą, <laughs> więc dopiero po południu go odzyskałam. Jedziemy do Ikei, kupimy parę rzeczy, pokażę co kupimy. No i zapraszam na kolejne vlogmasowe przygody w prawo. Mało świątecznych rzeczy jest w tych moich vlogmasach, no ale w tym roku takie życie z wykańczaniem domu. Jutro będzie kuchnia montowana. Już jesteśmy blisko świąt. Ja jeszcze tylko jutro jeden dzień do pracy i potem wracam 7 stycznia.
Naprawdę?
No. Wybraliśmy sobie takie talerzyki. One są bardzo piękne, bardzo mi się podobają. Miałam takie w poprzednim mieszkaniu. Jest do tego też miska, jest duży talerz, kubeczki. Seria się nazywa Streaming. W kolorze szarym. Się nie pracuje w Ikei, to się nie wie, że półki są wysuwane.
Porysowany? O, a ten pewnie będzie w ogóle nie porysowany, dokładnie.
Szukamy. O, no i pięknie, super. Wezmę sobie też kieliszki takie, ponieważ ostatnio, jak wiecie, zaczęłam pić rum. I nawet sobie teraz zamówiłam w internecie, żeby mieć na święta, bo tamten mi się już kończy. Za 6 sztuk 26 zł. Dobra cena, nie? Idą jeszcze kieliszeczki takie na inne alkohole. Mieliśmy problem trochę ze znalezieniem oświetlenia do sypialni przy łóżkach i chyba po prostu weźmiemy sobie taką oprawkę i weźmiemy taką ładną żarówkę i będzie tak zwisało industrialnie.
Jest okej. Mi się podoba.
Tak? Wypoczniesz na nim?
No, na takim twardym zdecydowanie.
Dobrze. Mocno twardy jest. Nie za twardy? Dasz radę na nim?
To chyba, czy ty dasz? Tam było napisane, że powyżej 80 kilo to twardy, a poniżej to musisz je dostosować.
O matko! No.
<laughs>
<laughs> No to będę się musiała dostosować.
Dobra.
Chyba że weźmiemy taki pół na pół, bo są takie.
Nie, bo to będzie jakoś dziwnie chyba. Co byś chciał, skarbie?
Hot doga z dodatkami.
Ze wszystkimi dodatkami?
Z cebulką.
Jezus Maria, 4,50.
Kiedyś był za złotówkę.
Kupowaliście coś kiedyś w tym szwedzkim sklepiku? Bo ja ostatnio kupiłam i było bardzo dobre. I zaraz wam pokażę, bo muszę kupić jeszcze, bo już to zjadłam. Kupiłam ostatnio te ciasteczka i te. Te jeszcze mamy, ale te są super. To same z cynamonem. Pycha. Brałam jeszcze ostatnio to i też było bardzo dobre. I chyba sobie wezmę jeszcze na święta. Poprzednim razem kupiłam też te śledzie w koperku, ale one są tak na słodko zrobione. To mi nie za bardzo podchodzi, więc to tak średnio polecam. Spakowaliśmy wszystko. Talerze w papier i idziemy teraz odebrać materac. Jesteś wykończony?
Uwielbiam Ikea.
A nie pomógł ci ten hot dog?
Nie no, hot dog był dobry.
Ja już ci ugotowałam. Strasznie żałuję, że jeszcze w tym roku nie mogę sobie kupić takich gwiazdek do powieszenia w domu. No one będą idealne do naszego domu. Śliczne są. Jedziemy teraz po magazyn. Znaczy nie, jedziemy teraz do magazynu po materac.
Do magazynu. No teraz.
Bo kupiliśmy materac i ja planuję i dlatego jedziemy do magazynu.
I jedziemy dlatego do magazynu.
Kupiłam to i spróbowałam tego. W ogóle to nie smakuje jak tamto ze szklanej butelki, bo tamto to jest taki owocowy grzaniec. Znaczy jak sobie go podgrzejecie, to będzie grzaniec. <laughs> A to jest jakiś hops and malt flavor. I to nie wiem, co to próbuje udawać, ale nie musicie tego kupować. To jest w ogóle gazowane. Piję to, bo mi się pić chce. Kolor ma niby Coca-Coli, ale to nawet blisko Coca-Coli nie stało. Także nie polecam.
No ja nie idę.
No jak nie idziesz?
No idź, poradzisz sobie, to jest tylko piana.
No chodź no.
No.
Piana i sprężyny chyba, nie? Czy wzięliśmy ten pian?
Zobaczę, jak zobaczę stąd, jak sobie nie będziesz dawała rady, to ci pomogę.
Naprawdę mam iść sama? Dasz radę drzwi zamknąć?
Nie, co? Będziesz musiała trzymać jakoś, albo sobie z tym poradzić. Nie wiem.
Może okno otworzymy.
Albo inaczej, ja tam to wcisnę, a ty usiądziesz jakoś tu.
No nie ma innej opcji. Ja muszę tutaj <laughs> szafirka posłanie wyjąć i usiąść, bo sytuacja jest taka.
Pompki ładne, ale słuchajcie, taka tandeta. O, ta akurat jest chyba szklana nawet, ale to wszystko jest plastik. No fajny taki donat na przykład, nie? No ale trochę dziadostwo. Jesteśmy w Sephorze i pan nam bardzo dobrze doradził. Kosmetyk, który wybrała sobie nastolatka z naszej rodziny. Pan powiedział, że dla nastolatek nie jest, więc musieliśmy wziąć coś innego. Ona chciała coś takiego, jakieś serum, glow, coś tak. A ostatecznie kupiliśmy taki krem. Pan powiedział, że to będzie ok już. Jakiś tutaj moisturizing. Niby są niacynamidy, ale pan powiedział, że małe stężenie, więc będzie w porządku. I jakąś taką face mist? Oto face mist. Też ponoć fajne i że się jarają tym nastolatki, także mamy nadzieję, że nasza nastolatka będzie zadowolona. Odebrałam pieska od babci. Piesek spędzał popołudnie u babci, spał sobie. Bo teraz niestety jak piesek ma tą demencję, no i miewa takie gorsze dni, to nie możemy go zostawiać samego w domu. Na szczęście moja mama mieszka tuż za rogiem, także możemy za każdym razem, jak ona może i my musimy, to możemy go tam jej podrzucać. Wróciliśmy już do domu z pieskiem i z panciem. Jesteśmy w komplecie i zaraz Wam pokażę plan na ten wieczór. To jest mój plan na wieczór. Kebab i cola. I tak będę jadła i będę się relaksowała, oglądając YouTube'a. Dzień dobry, dzień dobry. Witam się w piątek. Jest chyba jakaś 10. godzina. My się powoli zbieramy. Pojedziemy na budowę, bo dzisiaj, tak jak mówiłam, jest montowana kuchnia. Już tam pan do mnie dzwonił, już działają. Kuchnia ma być dzisiaj w 100% zamontowana, także jestem bardzo zadowolona, bardzo szczęśliwa i nie mogę się doczekać już, aż ona tam będzie. Musimy jeszcze dzisiaj podjechać po zakupy. My jak co roku mamy za zadanie ciasta, śledzie, Macek robi śledzie i też jest dla niego jakaś sałatka zlecona przez jego mamę. Prezenty już wszystkie doszły. Dzięki Bogu ja praktycznie wszystko zamówiłam przez internet. Mam jeszcze dwie rzeczy w paczkomacie i mam nadzieję, że to jest to, na co czekam, bo jak nie, to <laughs> będę musiała jakoś weekendowo pomyśleć o nabyciu jeszcze jednego prezentu. No mam nadzieję, że nie będę musiała się pakować w ten ostatni weekend przed świętami w żadne tam galerie, w żadne zakupy około prezentowe, tylko będziemy mogli sobie już tutaj w domu i posprzątać, bo Jest taka potrzeba. Nie wiem, czy będziemy wystawiać choinkę w tym roku. I no, przygotowywać się do świąt. Szkoda, że nie w nowym domu, ale już niedługo. Dobra, nie gadam więcej, zbieramy się powoli i jedziemy do naszego nowego domu. Jeszcze tylko pokażę, jaki mamy status w przedpokoju. Tutaj z tej strony są właśnie prezenty. Tutaj w sumie ta pościel to też są prezenty, bo to jest prezent od mojej mamy i od mojej ciotki dla nas, więc musimy im to zawieźć, żeby mogły nam zapakować i położyć pod choinką. W tej wysokiej kolumnie jest oświetlenie. Tutaj stoją lustra i to już jest w sumie nieźle, bo jeszcze parę dni temu to tutaj leżało więcej tych pudeł, ale no na teraz mamy o taki status. W naszej wiosce takie atrakcje, jest targ, tylko choinkę można kupić, owoce, warzywa. Szłam stamtąd, bo tam się dzieje bardzo dużo. No, kuchnia już tam jest w części. Na razie tyle, co pokazałam. Zobaczymy, jak dzisiaj tu pójdzie. Panowie powiedzieli, że jest problem z piekarnikiem, ponieważ go nie ma. I kran. Ale będą to rozwiązywać dzisiaj. Tutaj nasza sąsiadka biedna. Zostałaś sama na gospodarstwie dzisiaj? No, bywa. Niedługo pewnie pancia przyjedzie, nie? Schowaliśmy się z szafirkiem w samochodzie, bo jednak w środku dużo ludzi, mało miejsca, a na zewnątrz zimno. Więc usiedliśmy sobie w samochodzie, czekamy jeszcze chwilę, bo ma przyjechać pan kurier. Siedzi bąbel. I potem co? No, potem wracam do domu i przyjedziemy tutaj jeszcze wieczorem, bo panowie będą wychodzić późno, panowie od kuchni. Także podjedziemy wieczorem, żeby zobaczyć, no, jak to wygląda i na czym skończyli. A ja, ponieważ nie jadłam śniadania, to sobie <laughs> zjadłam kabanosa, którego kupiliśmy tutaj w sklepie, w masarni. Jest ten targ i zaraz obok tego targu jest sklep masarni z Gołkowa. Rewelacja. Kabanosy jadłam, pyszne. No i kupiliśmy jeszcze więcej tam mięsa, ale może z tego nie będę robiła holu, bo tam wegetarianie by się przekręcili. Także nie będę was epatować.
Kilogramami padliny. Jak tam, Pysiu? Mysza? Zawiesił się. Wyjechaliśmy już na razie z budowy i teraz jeszcze podjedziemy jeszcze raz do tego samego sklepu, gdzie kupowaliśmy mięso, gdyż mój narzeczony zażyczył sobie naleśniki. A rano jak byliśmy, to jeszcze nie było takiej garmażerki, więc może teraz już dojechał. Z czym naleśniki będą?
Jeszcze nie.
A to może mi byś też kupił, wiesz co, jakieś takie na słodko z serem czy coś? Bardzo dobre rzeczy. Masarnia Go. No niestety nie było naleśniczków w sklepie, ale mój narzeczony sam zrobił nam, usmażył. Także nawet jeszcze lepsze będą. No jemy dzisiaj na słodko z dżemikami. No przyjechałam, bo pan do mnie zadzwonił, że już skończyli kuchnię. No i jest. Tutaj od prawej mamy lodówkę. Samą lodówkę, ona jest taka odtąd do podłogi. Nie sugerujcie się tym, że jest podzielona, to po prostu drzwiczki tak są podzielone. Tutaj mamy, aha, i tutaj jeszcze mamy szafkę nad lodówką. A tutaj mamy szafkę, mikrofalówkę, no i piekarnik, który dzisiaj nie przyjechał. <laughs> I na dole też jest jeszcze jedna szuflada. Tutaj mamy zamrażarkę. O, jest taka. Jestem bardzo zadowolona, bo takie zintegrowane z lodówką, one zawsze mi się wydają takie ciasne, a te mają tutaj naprawdę spore te... I tak wygodnie się... No, wygodna, wygodna. Bardzo jestem zadowolona, że to tak jest. A, to może i lodówkę pokażę. Lodówka jest, o, taka, o, tutaj na górze ma półeczki, a na dole ma szufladeczki. Dalej tutaj mamy taką szafkę z nerkami. Mam trochę tego rozwiązania, no ale akurat producent mebli, który <laughs> sobie wybraliśmy, miał tylko takie. Więc takie było, takie jest. Tu jest szafeczka taka o cargo z szufladami. Tutaj jest na kosze na śmieci, a tutaj mamy zmywarkę. No i tutaj jest zlew. No i szafki takie wiszące, wiecie, zwykłe, to tam nie za bardzo <laughs> jest w środku co pokazywać. Ale jest też i wyspa, i wyspa składa się z szuflad, takich tutaj bardzo dużych. Ta jest głębsza, no bo tutaj idzie cała ta aparatura od płyty. Płyta jest taka, że ma tutaj okap. O, tak się go otwiera. Strasznie mi się nie podobają te rury zwisające z sufitów i w ogóle instytucja okapu, więc to dla mnie no ideolo. Piękne. Tutaj się wciąga, jest filtr i powietrze wychodzi tutaj na dole, jest kratka, więc wywiew jest na dole. Kolejna szuflada z szufladkami. No a z tej strony mamy takie jeszcze dwie szafeczki. No jakieś tam, ja myślę, że tu będą jakieś obrusy, takie rzeczy. No i gablotka, która miała świecić i nie świeci. To jest jeden z <laughs> problemów. No ale gablotka jest, też jest piękna. Ona ma taką szybkę tutaj. Jak to gablotka? I ostatnia tutaj szafeczka to jest cargo. No takie jakieś tam oliwy, nie oliwy i inne bajery. No i tak się prezentuje nasza nowa kuchnia. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie. Jak kolor, jak uważacie z tą podłogą. Bardzo podoba, jest no praktycznie taka jak z moich inspiracji instagramowo-pinterestowych. Zobaczymy, jak się będzie używać. Będę dawała znać. Oczywiście, jak już się tutaj wprowadzimy. Jesteśmy w domu. Zaraz sobie zrobię chyba jakąś tą sesję miniaturkową w nowej kuchni. Pamiętacie, że my wczoraj byliśmy w Ikei i kupiliśmy sobie te talerze. No i ja je chyba tutaj przyniosę do tych szafek. No bo po co ja je będę wozić? Zresztą taki był zamysł, że po prostu zostawiamy je w samochodzie i od razu tu je przyniesiemy. Oczywiście to wszystko musi być umyte i tak dalej, i tak dalej, ale po prostu, żeby nie magazynować tego w domu, to zostawimy to tutaj. Znaczy zostawimy, no ja zostawię, bo jestem tutaj na odbiorze sama. Dobra, wygląda to tak, no <laughs> fantastycznie. Tam będzie taki zestaw, a to sobie chowam. Do tego kupiliśmy jeszcze taki, a zresztą widzieliście, jak Maciek go wygrzebywał <laughs> gdzieś tam spod spodu, taki duży talerz do serwowania. No i żałuję, że nie kupiłam ich dwóch, ale może jeszcze będą kiedyś w promocji. No i zostawiam jedno pudełeczko kieliszeczków. Kubeczków takich kupiłam 8, bo też uznałam, że rzadko kiedy będzie taka okazja, żeby po prostu 12 osób obsłużyć naraz w kubeczkach. Jak tak będzie, to po prostu wypiją w innych, tych co będą akurat, a może z czasem się dokupi.
Cudownie. Fajnie, teraz będę sobie mogła tak oparta o moją wyspę tak sobie nagrywać. No więc niniejszym nagrywam, <laughs> że wychodzę i jeszcze jedno zadanie mnie czeka dzisiaj, mianowicie zakupy w Lidlu. I to na dzisiaj już będzie koniec i potem będę się relaksować w domku. A pokażę Wam jeszcze, z czym się będę relaksować, ale to już jak wrócę do domu. Jeszcze jedną rzecz pokażę, bo przyjechały dzisiaj deski opalane i te deski będziemy mieć tutaj za kozą. W sensie na ścianie za kozą będzie ściana pokryta tymi deskami. To jest specjalne drewno opalane, to jest deglezja. I to jest inwencja twórcza mojego narzeczonego. On sobie takie deski wybrał, takie sobie znalazł i takie będzie miał. Myślę, że będzie fajnie, bo one mają taki leśny charakter i będą pasowały do naszego leśnego domu. Beautiful. Wróciłam do domu, wskoczyłam w piżamkę i zaraz Wam pokażę, co takiego na relaksik sobie kupiłam. Ostatnio jak byliśmy na tym moim wyjeździe urodzinowym, to kupiłam sobie rum. Bardzo mi zasmakował i próbowałam tam też innych rumów. I właśnie kupiłam sobie taki, który próbowałam, ale nie kupiłam go wtedy. I to jest taki rum bananowy. I nie wiem, czy mieliście takie doświadczenie. Ja w dzieciństwie piłam jakiś taki syrop, nie wiem, czy na gardło, czy ogólnie taki chorobowy, właśnie o smaku bananowym i on trochę tak smakuje. I ponieważ się zainteresowałam tematyką rumów, to obejrzałam parę filmików na YouTubie i pan na początek z takich normalnych rumów niesmakowych polecił ten, się nazywa Probitas i chyba dzisiaj zacznę od tego bananowego. Umyłam sobie kieliszek i dosłownie tak troszeczkę, bo chcę tylko spróbować, jak to smakuje. O Jezu, ale to pachnie tym bananem. Serio. Dobry. Też słodziutki, jak tamten pomarańczowy. Ten ma 40%, a ten Probitas ma 47%. I on chyba jest dobry taki do drinków. Ale spróbujmy.
No dobre. Dobre to jest. Pycha. Dobrze, moi drodzy. <coughs> O Jezu. Dobrze, moi drodzy, także dziękuję bardzo za spędzenie tego vloga ze mną. Będę produkować kolejne i dzisiaj wypiję wasze zdrówko nowym rumem. Do zobaczenia.